Siemano, znowu na szybko i nawet nie chodzi o nagrywkę, ale szybko coś trzeba zrobić w ostatniej chwili. Jak zawsze w ostatniej chwili. Jutro wyjazd na rajd, pakowanie, a ja mam problem. Muszę tutaj zadziałać, muszę zmienić olej i przeczyścić tutaj odmę, bo mi się nagaru zbierało, zaraz pokażę co i jak. Także w ostatniej chwili jak zawsze, nie mogło wcześniej to się stać. Już sobie tu porozbierałem. Trzeba tu. O, proszę bardzo, jak mi cieknie. Trzeba to rozebrać, przeczyścić sobie. Proszę, tu widać, jakie wszystko mokre. Zobaczcie. Nieźle pociekło. Tutaj sobie też tam przeczyścić. Wyciągnąć jeszcze jakąś końcówkę tego syfu, przeczyścić to wszystko. Trzeba będzie zmienić olej. Mam olej, ale czekam na filtr. Jak nie dojdzie filtr, to zmienię olej. Na starym filtrze zostanę, a potem za jakiś czas znowu wymienię. I tak, słuchajcie, wymieniam częściej olej niż nakazują. Teraz 700 km mam przejechane i wymienię olej. Także nawet jak na tym filtrze, to pewnie za kolejne 700-800 wymienię. No i cóż. Wyjęte, przeczyszczone benzynką ekstrakcyjną. Wsadzę z powrotem, ale powiem wam, że bardzo dużo mi tego wyciekło. Tutaj gdzieś tam zbierałem. Także ciekawe, jak to było na serwisie, bo nie wiem, nie znam się, ale z tego, co mnie doszły słuchy, to powinno być przy każdym gdzieś tam wymianie oleju. Chyba gdzieś tam tu coś czyszczone albo opuszczane. Nie jestem pewien, poprawcie mnie. Ale mi to wyglądało, że na żadnym serwisie, gdzie to oddawałem, mogło być nigdy nie zdejmowane, bo tyle tego, oprócz tego, że ściekło mi wcześniej, to teraz jak otworzyłem, to mega dużo tego wyciekło, nie? Także trzeba samemu wszystko sprawdzać. Takie jest podsumowanie. Pozdro!